Dzień po kanionie Sumidero, też pojechaliśmy na zorganizowaną wycieczkę, jesteśmy przy wodospadzie El Chiflon. A to nie wszystko, ponieważ później będziemy mieli kolejne atrakcje. Dotarliśmy na koniec po bardzo ciężkim poświęceniu, tak jak tu napisali, więc chwała dla nas. Czy tam długim poświęceniu. Ostatni etap przy wodospadzie, czy w zasadzie pod wodospadem, jest ślisko, trzeba uważać. Można też tutaj zjechać sobie triolką, fajna sprawa, ale my nawet nie mamy czasu. Jest to wycieczka zorganizowana, więc wszystko musi być punktualnie. Jest dokładnie 27 stopni, a w lagunach ponoć pada deszcz aktualnie. I tam 19 ma być. Tu jest ciepło, ale duszno. Ale na szczęście nie padało, bo była taka perspektywa. I teraz jedziemy na laguny Montebello. Dojechaliśmy do tego Parku Narodowego Lagunas de Montebello. W tej chwili nie pada, po drodze padało, ale jest dosyć nieprzyjemnie i widoczność jest bardzo słaba. Zresztą zaraz zobaczycie te piękne jezioro, które normalnie jest piękne. Lago Pojoj. Z dołu rzeczywiście można płynąć tratwą. Na pewno fajnie, ale nie w takich okolicznościach. Tam miał być ładny widok, ale nie ma. Mogliśmy przepłynąć się tratwą za jakieś niecałe 50 zł za osobę, ale no, przy takiej widoczności to chyba bez sensu. Zjechaliśmy nad jezioro, nad lagunę Tziscao. Pierwsze parę minut przeczekaliśmy w busie, bo tak lało. Nawet mi się zrymowało, no ale w końcu wyszliśmy. Wyszliśmy i zaraz zobaczymy Gwatemalę.
I właśnie tam po drugiej stronie jest Gwatemala. W zasadzie granica jest na środku. A to jeziorko na granicy to Lago Internacional, czyli międzynarodowe. Jesteśmy dokładnie na granicy meksykańsko-gwatemalskiej. Wyznaczają ją te oto boje na środku jeziorka. Więc jesteśmy teraz w Gwatemali. Wprawdzie nie na długo, niedaleko, ale jesteśmy. O, potwierdzenie, jeden znak. Drugie przywitanie z tyłu. A teraz jesteśmy w Meksyku, ponownie. Meksyk, Gwatemala. Dotarli nad jezioro Tziscao. A niewiele tu widać i pada deszcz. Cały czas na obiektyw.